E, chciałem wam na koniec pokazać dwa filmiki. Jeden trwa siedem minut, drugi pięć minut, więc to nie są jakieś tam, wiecie, filmy, które, które jakoś tam, mam nadzieję, nie zanudzą was. Aczkolwiek one będą właśnie opowiadały o tym, o czym mówiliśmy na tych warsztatach. Każde z działań, które tutaj zobaczycie, było poprzedzone diagnozą zasobów kulturowych, zasobów przyrodniczych danego środowiska i później na tej bazie z, wspólnie z mieszkańcami budowaliśmy pewne produkty. Pierwszy produkt to jest taka impreza, która odbywa się w miejscowości, w której mieszka sto dwadzieścia osób. Połowa to są Ukraińcy, połowa to są Polacy. Impreza się nazywa Zarzynki, czyli rozpoczynanie żniw. Ten projekt powstał w oparciu o... W ogóle pierwszy pomysł narodził się tej imprezy w oparciu o takie rozmowy, które moja koleżanka, ona tam występuje w tym filmie, koleżanka z organizacji prowadziła z seniorami z tej wsi. W ramach takich spotkań tych, o, o których mówiłem, że tam ten facet od łyżek był i tak dalej, nie? No i, i powstało coś, co, co chciałbym wam zaprezentować. Ja będę wyciszał w niektórych momentach, po to, żeby komentarz taki zrobić tutaj od tej strony.
Człowiek czeka tego dnia jak zbawienia, żeby pójść trochę między ludzie, się wygadać, pośmiać się. Całkiem inaczej życie idzie.
Na początku wjazd wozu. Wozem będzie powoził Włodek. Następnie jak wjedziecie na pole, wysiadacie z wozu i pani Lichacz i pan Maczuga przygotowują krzyż i układają na tym chleb, tak?
Szanowni Państwo, mam niezwykłą przyjemność przywitać Państwa na, na drugim spotkaniu pod nazwą Zarzynki w Lisach. Spotkanie to zostało przygotowane we współpracy Stowarzyszenia Gołdapski Fundusz Lokalny i Stowarzyszenia Nadzieja w Lisach.
To jest taka piękna tradycja zapomniana, którą tutaj właśnie przywrócono. Chwała tym, którzy to uczynili.
Zwyczaj ten miał zapewnić bogate, obfite zbiory. I zaczynano żniwa modlitwą. Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze, przyjmij podziękę za tegoroczny dobry urodzaj.
Прийми подяку за цьогорічний добрий урожай збіжжя, овочів та фруктів.
No i tu leci inscenizacja, tak? Czyli to wszystko, co oni odtworzyli podczas spotkań z tymi seniorami po kolei, krok po kroku jest pokazywane. Klepanie kos, Używanie sierpu i inne. I tu występują ci, którzy to stworzyli, tak? Czyli aktorzy to są mieszkańcy tej miejscowości.
Dobrze czy nie?
No taki wymiar edukacyjny też, jak to się robiło te prace w polu.
W sadzie brzmi piosenka wśród srebrzystych ros. Wydział pod krzyżem klęka, pacierz mówi w głos.
Oto idą pracownicy. A teraz ten Piotr wręczamy gospodarzowi, żeby się dobrze działo. Żeby ten rok był taki bardzo dobry, obfity w zboże, chleba, żeby wszystkim starczyło.
I postaramy się to wspólnie zrobić tak, żeby na cały rok wszystko każdemu starczyło. Dziękuję.
W wojakach ziemniaczki okraszone skraweczkami, zsiadłe mleko pierogi,
No oczywiście jakieś tam już naczynia do tego, bo to była trzecia już, nie, druga. E, jakieś tam naczynia pozyskaliśmy takie charakterystyczne, e, te stroje trochę takie stylizowane.
chleb, masło, gotowane jajka. Czyli to wszystko, co można było bardzo łatwo w specjalnych naczyniach, wojakach wkładać do żniwiarzy na pole i żeby żniwiarze mieli jeszcze więcej siły.
E, do tego na zmianę przygrywają zespoły właśnie polskie i ukraińskie tam od nas, z, z naszego terenu. Publiczność też może skosztować tych ziemniaków i siadłego mleka. No i temu towarzyszą różnego rodzaju pokazy rękodzieła, kuchni tradycyjnej, zawody różnego rodzaju, mądrzejsze, głupsze, ale <laughs> są. Pieczenie sękacza. Taki labirynt powstał właśnie wtedy po raz pierwszy. I wszystko jest w oparciu o lokalne zasoby, tak? My pierwszą imprezę zrobiliśmy w ogóle bez pieniędzy. Nie trzeba było tam... Ośrodek kultury nas wsparł nagłośnieniem, strażacy pomogli jakoś tam, yy, strażacy ochotnicy z tej miejscowości pomogli jakoś ogarnąć teren i nie trzeba było żadnych pieniędzy, żeby to zorganizować. A i też jak robimy warsztaty rękodzielnicze, to, to nie, nie jest to na zasadzie pokazu, tylko że też ludzie mają okazję popróbować tego, czyli tam jakieś tam z gliny polepić trochę, pokuć nawet.
Z wikliny gdzieś tam był warsztat. O, czy też cepem trochę poobracać.
Ziarno na płachcie już widać, tak jak widzieliście panowie tutaj napełniali.
Nie dopuszczamy żadnej chińszczyzny, żadnych tam, wiecie, takich rzeczy sztucznych z plastiku czy coś tam. Chlebek się piecze na bieżąco. W tej chwili stoi w tym miejscu, bo tutaj jeszcze elektryczny był, ale w tym miejscu w tej chwili piękny, duży piec z cegły zbudowany.
Kibicujemy swojemu zespołowi. Każdy zespół ma swoją technikę, proszę Państwa.
Ustawianie wieży pod patronatem marszałka, który ma na nazwisko Słoma.
Półtorej minuty minęło, jeszcze półtorej minuty, jesteśmy na półmetku. Zespoły walczą.
Powinien pan marszałek gospodynię jakąś na plecy wziąć. Nabudowałby.
Najpyszniejszy strach na wróble.
To jest jakiś konkurs na strach na wróble. Czyli też to wszystko w tej stylistyce, wiecie, takiej gdzieś tam zboże, jakieś inne historie. Na Ciuchlandzie kupiliśmy za czterdzieści złotych na kilogramy ciuchów. I poszło. <laughs> Tak, ten pan zastracza robi. Czekam na sianko, proszę bardzo.
Miejsce trzecie zajęły kotleciki ziemniaczane z grzybkami. Drugie miejsce dla golonki w kapuście. Kukiełki y, ziemniaczane, potrawa prosta, szlachetna i smaczna. Stowarzyszenie Głos Puszczy Rumickiej. Pierwsze miejsce.
No i, i taki, taki konkurs na potrawę tradycyjną. Taką, my nazywamy to potrawa żniwna, czyli taka jakaś nawiązująca do, do tradycji. No i później do północy zabawa przy ognisku, przy kapelach ludowych lub takich grajkach indywidualnych, ale też wszystko w oparciu o jakieś rytmy ludowe. Chciałem wam jeszcze pokazać coś, co jest taką ofertą już jednego z tych naszych ekomuzeów. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi w tym z ekomuzeami. Ekomuzea to jest taka metoda rozwoju oparta też o zasoby oczywiście. Uruchamia się wszystkie zmysły, tak? Czyli smak, węch, Wzrok, słuch, dotyk i tworzy się taką ofertę, która jest ofertą turystyczną. Sama idea ekomuzeów powstała we Francji na początku lat siedemdziesiątych i te ekomuzea we Francji, no to, to w ogóle to u nich to socjalizm jest, bo te ekomuzea mają dofinansowanie <laughs> państwowe i, i one doskonale funkcjonują. Natomiast sama metoda nam się o tyle spodobała, że właśnie w sposób taki odpowiedzialny wykorzystujemy zasoby przyrodnicze i, i zasoby kulturowe i z tego tworzymy ofertę, ofertę e, turystyczną. No i tutaj jest takie ekomuzeum, które jest na styku granic Polski, Rosji i Litwy, miejscowość Żytkiejmy. Na wschodnim skraju Puszczy Rominckiej trafimy do Ekomuzeum Żytkiejmski Trójstyk, które znajduje się we wsi Żytkiejmy, położonej na terenie gminy Dubeninki, w pobliżu trójstyku granic Polski, Litwy i Rosji. Puszcza Romincka to jeden z największych kompleksów leśnych w północnej Polsce, z licznymi rezerwatami, obszarami zachowanymi w stanie naturalnym, a także siedliskami roślin, zwierząt i grzybów. Pośród torfowisk i lasów tundrowych żyją tu łosie, jelenie, wilki, jenoty i rysie oraz liczne gatunki ptaków. No i tu już jest prezentowana oferta jakby tego ekomuzeum. W tak naturalnym otoczeniu powstają wiejskie smakołyki kuszące wyglądem, zapachem i smakiem. Zapraszamy wszystkich na sękacz bożeny zza lasu, chleb z dzika, drożdżówkę z kruszonką, krokiety z kapustą i mięsem, kartacze, karkówkę z grzybami, swojskie wędliny, babkę ziemniaczaną, babkę z cukinii, sery podpuszczkowe, pączki, mrowisko, roladę, biszkopt z jabłkami, makowiec i sernik. Można nie tylko spróbować, ale także nauczyć się pieczenia sękacza na ogniu i wypieku chleba. Kartacze, które na Litwie są nazywane cepelinami.
A u nas męcybuły.
Także można zamówić sobie takie jakieś kolacje na przykład z samymi tylko wyrobami miejscowymi.
W środku miejscowości, w starej remizie, zapraszamy do centrum informacyjnego, gdzie oprócz informacji o aktualnych działaniach Ekomuzeum można nabyć produkty wykonane przez lokalnych rękodzielników, dowiedzieć się, gdzie produkuje się najsmaczniejsze smakołyki lokalne oraz zobaczyć zbiór starych narzędzi i fotografii. Pasjonatów robótek ręcznych zapraszamy do zakupu ręcznie wykonanej biżuterii, ozdób ogrodowych z witek brzozowych, koszul wiklinowych, pisanek wielkanocnych, jaj zdobionych. Można to również wykonać samodzielnie podczas warsztatów wikliniarskich, plecionkarskich, wykonywania biżuterii i stroików okolicznościowych.
One nawet sprzedają takie o właśnie pokazy prac domowych, dawnych prac domowych i to jeżdżą z tym na różne festyny i to jest pokazywane.
Ekomuzeum Żółkiewskich to miejsce, w którym w ciekawy, atrakcyjny, aktywny sposób można poznać lokalną historię, przyrodę i ciekawe miejsca. Ułatwią to questy i gra terenowa, które bawią i uczą. Odważni podczas gry mogą latać na miotle, zdobywać wodne życie i bronić wsi przed złośliwymi chochlikami. Pragnący większych wrażeń mogą udać się na wyprawę podziemną rzeką, pełną raków, tajemniczych zakamarków i niespodzianek.
Właśnie jak robiliśmy tę mapę zasobów, to się okazało, że jest podziemna rzeka, o której mało kto wiedział na przykład wcześniej. A facet, facet, który z młynarzem współpracuje, mówi, że z młyna wypływa rzeka i ginie gdzieś. A się okazało, że można chodzić nią, jak się zatrzyma wodę w młynie.
Co roku piętnastego sierpnia Ekomuzeum zaprasza na święto sękacza rzadkiego. Podczas festynu można spróbować znakomitych wyrobów regionalnej kuchni, w tym świeżo pieczonego na ogniu metrowego sękacza. Znaleźć tu też można stoiska rękodzielników i twórców ludowych. Uczestnicy festynu mogą wziąć udział w licznych konkursach i bawić się przy lokalnych zespołach ludowych.
Takimi produktami jakoś tam się zajmujemy jako organizacja. Tutaj tylko chciałem wam pokazać jedną z map, która powstawała, jak odkrywaliśmy, e, odkrywaliśmy zasoby jednej z miejscowości, miejscowości Jeziorowskie. To podczas prostego spotkania z mieszkańcami oni sami, sami narysowali tą, tą mapę, więc te, to narzędzie jest dla nas takim narzędziem bardzo, bardzo żywym i chętnie z, nie, z niego y, korzystamy. Stowarzyszenia, które tam funkcjonują w tych miejscowościach, samodzielnie tworzą tę ofertę, rozwijają, e, rozwijają i sprzedają. Pytania? Jakieś uwagi?
Ciekawe zajęcia.
Ciekawe zajęcia? No to się bardzo cieszę.
Zachęcam do tego, żeby te metody, które poznajecie tutaj, żeby je stosować po prostu w swoich miejscowościach. Z mojego doświadczenia wynika, że to się bardzo fajnie sprawdza, jeśli takie metody aktywne stosujemy też na spotkaniach, na zebraniach i trochę odchodzimy od takiej rutyny, wiecie, siedzenia i tylko zastanawiania się, a wprowadzamy coś ożywczego, coś nowego. Także bardzo serdecznie dziękuję Wam za to, że tak aktywnie do tego podeszliście.
My również dziękujemy.